Hello everybody, to ja, czyli Broszka. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o malutkiej przeprowadzce. Mianowicie zakładam nowy kanał. Nowy kanał tylko i wyłącznie na rzeczy związane z angielskim. Czyli będą tam angielskie vlogi i obiecuję, że będę się starała je robić częściej. Tutaj nie chciałam ich robić za często, no bo jakoś tak wydawało mi się, że mogą kolidować za bardzo i może nie jesteście zainteresowani. Więc w tym momencie stworzyłam nowy kanał tylko dla tych zainteresowanych językiem angielskim, więc tam będą angielskie vlogi, montowane lub nie, i rzeczy związane po prostu z różnymi radami, tak? Więc to, co do tej pory było tutaj, tak jakby, że tak powiem pokątnie, teraz będzie się pojawiać tylko i wyłącznie tam. Więc filmiki fonetyczne, filmiki z idiomami, jakieś może angielskie skecze, jak mi się uda jakieś zrobić, albo może gramatykę kiedyś. Także wszystko, wszystko, co angielskie teraz jest na nowym kanale. Coraz więcej Was prosi przede wszystkim o to, żeby było więcej angielskiego, więcej angielskich vlogów i w ogóle więcej angielskich rzeczy. No i stwierdziłam, że czas najwyższy po prostu rozdzielić te dwa światy i oczywiście na tym kanale będą dalej vlogi, dalej parodie, dalej jakieś różne skecze tego typu, tylko po polsku, a tam będzie po angielsku lub po polsku, ale dotyczące języka angielskiego, tak? Czyli to, co było do tej pory tutaj. Nie będę żadnych filmików kasować na tym kanale, najwyżej będę podlinkowywać, ale no po prostu, jeżeli jesteście zainteresowani chociaż w minimalnym stopniu językiem angielskim, to zapraszam na tamten kanał, link jest poniżej i tak jak ten kanał nazywa się Imtalkingjbrooch, tamten kanał nazywa się Talk with Broach. I tak jak już nagrałam w ogóle filmik i już się pojawił na kanale tam pierwszy filmik, siódmy odcinek Gobbledygooka, to chciałabym z tego miejsca podziękować użytkownikowi Dorian the Cruel, hello, który wymyślił nazwę tego kanału, rozmawiając ze mną. Także Dorianku, dziękuję Ci bardzo za wymyślenie. Podziękowałam Ci też na angielskim kanale, ale tutaj oficjalnie Ci dziękuję na polskim kanale również. Dlaczego Talk with Broach? Po pierwsze pasuje do Imtalkingjbrooch, a po drugie chciałabym, żeby była większa interakcja między nami. Więc jeżeli wyjdzie angielski filmik, to na przykład żebyście mogli zrobić angielską odpowiedź. I po prostu, żeby można było też, tak jak sama nazwa kanału wskazuje, Talk with Broach, czyli pogadać z broszką. Dobra, tyle jeśli chodzi o mnie, tyle jeśli chodzi o małe ogłoszonko dotyczące angielskiego. Jeszcze będzie osobny filmik dotyczący innego ogłoszenia, to w najbliższym czasie. I co? I tyle. I see you next time. Bye!